An elite Soviet air division called
Dworską.
Здесь в своем кругу вроде придворной,
the Court Division, from its
Miała ona swoje korzenie
да, находилась
origins at the High Court of the Tsar.
na dworze carskim.
и базировалась в Купчино. Первое
Our division participated in air combat over Korea
Dywizja ta służyła w Korei najdłużej ze wszystkich,
пятидесятого года,
longer than any other air unit,
od kwietnia pięćdziesiątego do trzydziestego pierwszego stycznia
с апреля, начала апреля
from April nineteen
pięćdziesiątego drugiego roku.
до тридцать первого января пятьдесят второго года.
fifty till January thirty-first, nineteen fifty-two.
We had what they call a Y service, and every mission, almost every mission,
Mieliśmy skuteczny wywiad. Prawie po każdym locie generał Barkus lub jego zastępca informował mnie, jaką maszynę strąciłem, w jakim rejonie i jakiej narodowości był pilot.
General Barkus would call me or his deputy and tell me which of our kills, in which area, and what nationality. Apparently, and this is all I know about the Y system, apparently they monitored their uh, radio transmission chatter.
Powiedziano mi, że zestrzeliłem czterech Rosjan.
Uh, I was told that I shot down uh, four Russians.
Byli to najlepsi piloci.
The Russians were the best of the lot.
Первое время,
Większość pilotów z naszego batalionu była weteranami Wielkiej Wojny
In our regiment, most of the pilots, probably close to ninety
на
Ojczyźnianej.
percent, had combat experience in the Great Patriotic War.
воздухе, то есть на земле, она, ну, собственно,
W czterdziestym ósmym roku zaczęliśmy latać odrzutowcami i trzy lata później wysłano nas do Korei.
We began to train on jet fighters back in nineteen forty-eight, and we arrived to the Korean theater in nineteen fifty-one.
с сорок восьмого года,
So we had time to prepare ourselves.
Mieliśmy czas, żeby się przygotować.
пятьдесят первом году.
We would run into the occasional guy uh, that appeared to be a real honcho, and uh, they did things right.
Widywaliśmy samotników, którzy wyglądali na chojraków, lecz nie popełniali błędów.
You, uh, you didn't always run into a bunch of yucks. And those we always assumed were either uh, high-time Chinese pilots or were uh, Russian pilots that were, uh, were being put there to, to see how well they could do.
Rzadko napotykaliśmy jaki. Latali nimi doświadczeni Chińczycy lub Rosjanie, którzy sprawdzali ich możliwości.
В первый период нам приходилось встречаться и с эф восемьдесят,
Początkowo natrafialiśmy na F
First we met F eighties and F
и
osiemdziesiąt i F
eighty-fours,
эф восемьдесят
osiemdziesiąt cztery,
but then it was practically
шесть, потом уже эф
potem już tylko na
entirely F
восемьдесят шесть пришла
F osiemdziesiąt sześć.
eighty-sixes.
вторая группа усилия.
I can say that the American
Przyznaję, że amerykańscy
Они в основном были
pilots were very well trained
piloci byli świetnie
с
for air combat,
wyszkoleni.
восемьдесят шесть.
Co najmniej
Ну, что
at least as
tak jak
можно
good as the
piloci z mojego
сказать про
pilots in my regiment.
pułku.
американских летчиков, что они хорошо подготовлены.
They would get into an engagement and they wouldn't leave.
Nigdy nie przerywali walki. Walczyli do skutku.
I mean, they'd stay there and they'd fight with you. I mean, he'd maneuver. I mean, he would brake.
Hamowali, maksymalnie przyspieszali i nie dawali ci spokoju.
He would brake hard. I mean, he'd be pulling maximum G's on you, and he would engage with you, and he wouldn't let you go.
МиГ пятнадцать по скорости.
The MiG fifteen had its advantages, but still the F eighty-six was better in horizontal maneuverability.
MiG piętnaście miał pewną przewagę, lecz F osiemdziesiąt sześć był zwrotniejszy w poziomie.
Догонял МиГ пятнадцать.
It could also catch a MiG fifteen in a dive, but the MiG
W locie nurkowym mógł dogonić MiGa, który miał lepszą zwrotność pionową.
пятнадцать
fifteen had better vertical maneuverability, and you could evade
имел какой прием? Он имел
Mógł uciec przed F osiemdziesiąt sześć, przechodząc do lotu pionowego.
an F eighty-six by pulling back and pitching up into a vertical climb.
только уходом вверх.
I had a lot of respect for the airplane, and I had even a lot more respect when I was flying against what was considered a honcho or a Russian pilot.
Miałem respekt przed tą maszyną, zwłaszcza gdy za jej sterami siedział Rosjanin. W takiej sytuacji nie nudziliśmy się.
Uh, a honcho in that, in that airplane, uh, you had your hands full. So uh, it, it wasn't, it wasn't one of these deals that every time you went up that uh, you ha and you had an engagement with a MiG, that it was a sure thing.
Wynik starcia nie był przesądzony, w żadnym wypadku. W rękach wprawnego pilota MiG był niebezpieczny.
It was far from that. If you got the right pilot, then it was a sure thing. But in the hands of a, of A good pilot, that was a good airplane. That was a good airplane.
In spite of their numerical disadvantage, Sabre pilots racked up impressive kill ratios against the MiGs.
Mimo liczebnej przewagi wroga, piloci Sabrów odnosili liczne zwycięstwa nad migami.
The pilot's skill was matched by the effort of the maintenance crews working near exhaustion, keeping the precious few F eighty-sixes airborne.
Doświadczonych pilotów wspierał personel naziemny, który w pocie czoła dbał o garstkę cennych F osiemdziesiąt sześć.
The sergeants, airmen, did an outstanding job.
Mechanicy spisywali się na medal. Pracowali przez siedem dni w tygodniu, po piętnaście godzin na dobę.
And let's face it, they were working an average seven-day week of about fourteen, fifteen hours a day. They worked awfully hard, and they're the backbone of the Air Force, our maintenance people, our airmen, no doubt.
Bez wątpienia byli kręgosłupem naszego lotnictwa.
Requests for additional F eighty-sixes in Korea initially fell on deaf ears.
Żądania dodatkowych F osiemdziesiąt sześć nie spotkały się z odzewem.
The Pentagon, fearful of the Soviet bomber threat to the continental United States, had been reluctant to commit additional Sabres into what many considered a strategic sideshow.
Pentagon obawiał się ataku radzieckich bombowców na Stany Zjednoczone i nie chciał angażować Sabrów w lekceważony konflikt w Korei.
But the sheer number of MiGs and the toll on B twenty-nines changed their minds.
Liczebność migów i rozmiar strat B dwadzieścia dziewięć zmieniły to nastawienie.
By the end of December nineteen fifty-one, Sabre presence in Korea effectively doubled when the fifty-first Fighter Wing exchanged their old F eighties for brand new F eighty-six E models.
Pod koniec grudnia pięćdziesiątego pierwszego roku liczba Sabrów w Korei wzrosła dwukrotnie. W pięćdziesiątym pierwszym skrzydle myśliwskim wymieniono stare F osiemdziesiąt na nowe F osiemdziesiąt sześć E.
The E model Sabre represented a continuing effort to enhance the airplane's combat effectiveness.
Model E miał być skuteczniejszy w walkach kołowych.
The demands of high-altitude, high-speed dogfighting provided new challenges for pilots and engineers alike.
Szybkie walki na dużych wysokościach były wyzwaniem również dla inżynierów.
The F eighty-six E introduced the so-called flying tail, an innovation born of combat experience that lives on in today's military and commercial aircraft.
W F osiemdziesiąt sześć E zastosowano tak zwany latający ogon, owoc doświadczeń bojowych stosowany do dziś w maszynach wojskowych i cywilnych.
We had reached speeds whereby we couldn't maneuver because you weren't physically strong enough.
Przy dużych prędkościach pilot nie mógł manewrować, gdyż był za słaby. Przy takich obciążeniach nie sprawdzał się statecznik z układem cięgieł.
The loads are so high that it's hard to, for a pilot with just a stick and a cable system to be able to move that stabilizer. What we decided to do was to make a re- clean break with the past and go to an all-flying tail where the uh, stick up front was now connected not directly to the elevator or to the stabilizer, but just to a, a big cylinder and piston that would move that whole stabilizer up and down.
Zerwaliśmy z przeszłością i stworzyliśmy nowy ogon. Drążek nie był połączony bezpośrednio ze statecznikami, lecz z dużym tłokiem, który nim poruszał.
Well, obviously this is very dangerous because uh, what if that hydraulic system gets shot up or you lose it for some reason?
Było to niebezpieczne w razie utraty układu hydraulicznego.
So we had to put in two systems with completely separate pumps.
By zwiększyć niezawodność, stworzyliśmy dwa niezależne układy z oddzielnymi pompami.
Uh, everything was redundant to have the reliability.
You had no direct linkage to the controls.
Bob Hoover, lot pokazowy.
It was the first time that we'd ever flown an airplane that, whereby you weren't connected to the, to the surfaces themselves.
Nie mieliśmy bezpośrednich połączeń ze sterami. Był to pierwszy samolot z rozwiązaniem tego typu.
You could go to thirty-five or forty thousand feet in the E and, and roll it over and, and get uh, immediately uh, get, get a reaction.
Można było wznieść się na wysokość dwunastu tysięcy metrów, obrócić maszynę i wciąż była sterowna. Nie trzeba było kręcić młynków kciukami, schodząc na pięć tysięcy metrów.
You didn't have to roll it over and then uh, and sit there and, and twiddle your thumb so you got to seventeen or eighteen thousand feet like you did in the A model. So there were a lot of good things about the E, and if I had to go to combat, I would go every day in the E and, uh, and pass up the A.
Gdybym mógł wybierać, zawsze latałbym na modelu E, nie na A.
The F eighty-six E and later the F with its more powerful engine were tools by which Sabre pilots achieved mastery of the skies over Korea.
F osiemdziesiąt sześć E, a potem F z mocniejszym silnikiem zapewniły Amerykanom dominację nad Koreą.
In the pure, thin reaches of the stratosphere, MiGs and Sabres fought an extension of the deadly war of attrition being waged far below.
Gdy Migi i Sabry walczyły w stratosferze, na ziemi trwała wojna na wyczerpanie.
The Communists, denied air superiority by the Sabre pilots, used Korea instead as a training camp.
Komuniści stracili przewagę w powietrzu i traktowali Koreę jako obóz szkoleniowy.
This accounted for the wide variation in proficiency levels among MiG pilots.
Migami latali piloci o różnym stopniu doświadczenia.
The enemy was using that aerial combat as the best training ground you could find, and it was working well for them, except that from our perspective during the period that they were just looking us over, <laughs> they weren't providing good targets.
Wróg traktował pole bitwy jak poligon szkoleniowy. Był wtedy łatwym celem, ale gdy chciał nam zaszkodzić, sytuacja się zmieniała.
But when they wanted to mix it up, then it was different.
On the American side, Sabre pilots were well trained and had developed effective tactics.
Piloci Sabrów byli świetnie wyszkoleni i opanowali skuteczną technikę, lecz rzadko odnosili zwycięstwa.
Nevertheless, only a small percentage of those pilots were getting the kills.
You can look in a room full of pilots ready to go on a mission, and let's say there are sixty or eighty people sitting there.
Na odprawie siedziało sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt osób. Z tego tylko dziesięć procent używało broni.
And out of that sixty or eighty, about ten percent are gonna shoot their guns on any given mission.
Część pilotów wykluczyły usterki maszyn lub choroba.
At the bottom end of that spectrum, another ten percent are gonna have mechanical trouble, they got a cold, uh, their eyes are bleeding, or so they got some excuse for turning around and going home before they actually get up in the combat area.
Reszta leciała na patrol, lecz nie napotykali wroga lub był on za daleko, dlatego nie walczyli.
The rest of people are gonna be going along for the ride. They either won't see anything, or they can't get close enough, or there's some reason why they don't get involved in combat.
Ci, którzy unikali spotkań z migami, mówili, że chcą je dopaść.
People who don't want to get MiGs say they want to get 'em. And when they say they want to get 'em, sometimes they act differently.
Zdarzało się jednak, że postępowali inaczej.
And the best way not to get MiGs was to follow rules, because the rules were so stringent that unless they just moved ahead of you and parked,
By uniknąć spotkania z migami, należało przestrzegać przepisów. Były tak surowe, że niemal uniemożliwiały zestrzelenie miga, chyba że wylądował przed tobą.
<laughs> you'd be very lucky.
The rules had long stipulated that, except for cases of hot pursuit, crossing the Yalu River was forbidden.
Przekraczanie rzeki Jalu było zabronione, chyba że w trakcie pościgu.
Sabre pilots chafed at the constraints, and more aggressive ones adopted a more expansive view of hot pursuit.
Agresywniejsi piloci nie zgadzali się z tym i swobodnie interpretowali przepisy.
We weren't supposed to.
Mieliśmy zakaz.
We were briefed that we couldn't do that.
Mówiono o tym na odprawach, lecz lataliśmy tam i nie żałuję tego.
Uh, but we did it, and we did it for good reason. And, and I don't regret that either. There were more MiGs in, in uh, Manchuria than you could shake a stick at.
W Mandżurii było mnóstwo migów.
And we went over there to get 'em because they're gonna come over and kill us if they can.
Ścigaliśmy je, aby nas nie dopadły.
We had to basically fight our own people, because if you flew over there and then flew back and they tracked you all the way, there was somebody there on the telephone wanting to know what the hell you were doing in Manchuria.
Walczyliśmy z dowództwem, bo śledzono każdy nasz ruch i wypytywano, co robiliśmy w Mandżurii.
I could not cross the Yalu, not with me as wing commander.
Ja, jako skrzydłowy, nie mogłem przekraczać rzeki Jalu.
Barkus would have fired my fanny because that was from Washington, that we would not cross the Yalu.
Zwolniliby mnie, gdyż zakaz przekraczania Jalu przyszedł z Waszyngtonu.
I handled it by not uh, voluntarily going north of Yalu, and I didn't discuss the subject.
Z własnej inicjatywy nie latałem na północ od Jalu.
I'm sure the kids talked about it.
Chłopcy rozmawiali o tym w trakcie odpraw
But I, in debriefing, I'm sure they <laughs> didn't tell the intelligence officer that uh, what where they had been.
i nie spowiadali się oficerom wywiadu z tego, gdzie byli.